No to jeszcze, widzicie, to jest taki, jak nie robię filmików, to nie robię, ale jak zaczynam robić, o, to aż mi się, słuchajcie, aż mi się chce po prostu ich tak narobić, narobić, same myśli przychodzą, no to też trzeba z tego skorzystać. Słucham Cię. Królowo drugiego planu, no właściwie pierwszego planu. Daj, wytrę o Ciebie. O tak. Brawo. To jest kocica, która przyszła do mnie w listopadzie zeszłego roku. Weszła mi do domu, to z takich kociaków podrzucili mi kociaki. Weszła do domciu i tak sobie królewna chodzi. Niesłychana, nie wiedziałam, że koty mają aż takie osobowości skomplikowane. <laughs> No chodź. Chodź. No chodź. Także już stawiamy, kochani, już stawiamy na daną chwilę. Po prostu co wyjdzie, taki przekaz dla Państwa, tak? Na daną chwilę. I lecimy. Jeden, dwa, trzy. Ale poczekaj, pipucha, uciekaj, leć, leć, bo teraz to już mi przeszkadzasz, leć. Jedyneczka. Na daną chwilę. Jedynko, jesteś strasznie mocno poraniona. Nie wiem, czy to są choroby, czy to są jakieś rozstania, czy tutaj jest pogrzebanie, czy tutaj są sprawy sądowe, bo tutaj jest dziesiątka mieczy przy sprawiedliwości, tutaj przy denaru, czyli czy przy denarach, czy tu jest rozejście. Nie ma tu zwycięzców, o tak bym powiedziała, ale powiem tak, czy wyjdziesz, bo tutaj jest tak, jakby jesteś w danej sytuacji. Jest to bardzo ciężka sytuacja. Ciężka sytuacja, sytuacja, która jest totalnie niekomfortowa, ale zobacz, jak pięknie wychodzisz, idziesz, a zobaczmy, jaki efekt z tego. Będziesz przeciążony, przeciążona, ale cóż, od, do ciebie życie należy, czyli to ty będziesz tym magiem. Myślę, że to ty zażegnasz dla dobra ogółu pewną sytuację, że to ty coś zakończysz. Powiem tak, zakończy się sytuacja dla ciebie, kończysz jako królowa denarów, król, król denarów, więc wydaje mi się, że jak najbardziej poradzisz sobie jedyneczko z problemem, aczkolwiek, aczkolwiek powiem tak, jeszcze troszeczkę czasu upłynie, ponieważ mamy tutaj, ponieważ mamy tą ósemeczkę, to myślę, że do ośmiu tygodni, jak to się mówi, no góra do ośmiu miesięcy może tam być, że, że to się zakończy, ale ponieważ są to krótkie czytanie, jeszcze tak przytachlowałam i masz kartę zwycięzcy, myślę, że do ośmiu tygodni będziesz w czymś zwyciężysz, coś pokonasz, coś ci się uda, wyjdziesz na czystą drogę, zażegnasz po prostu, to ty pożegnasz pewne sytuacje, to ty pożegnasz pewnych ludzi, to ty staniesz tak jakby na wysokości zadania i to tobie będzie się tak jakby, chociaż będziesz chciała się poddać, bo to jest taka walka syzyfowa, tak naprawdę syzyfowa praca, syzyfowa walka, to jest takie Walka o nic, że nie ma tu niby zwycięzców, także to nie ma, w pewnym momencie może stwierdzić jedyneczko, że tutaj nie ma, nie ma wygranych, tak? Nie ma wygranych i postanowisz zakończyć, a jak zakończysz, to z tego tytułu wchodzisz w królową denarów, czy w króla denarów, tak? No i czystą drogę, czystą, spokojną drogę ze sprawiedliwością, więc tego Ci, jedyneczko, życzę. Bardzo fajne, bardzo fajne karty, bo to jest takie karty czyszczące, ale nie karty skaczące takie, że energetycznie, tylko jest tam ta walka, później jest to pogrzebanie, tak, jest ta dziesiątka mieczy, no bo ona jest tutaj przy sprawiedliwości, czyli nie do końca się z czymś zgadzasz, coś Cię bardzo boli, być może są to rozwody, być może są to pożegnania fizyczne z osobami, no powiem tak, czy z pracą, tu są przeróżne sytuacje, drodzy Państwo, podłóżcie pod siebie, natomiast wyjdziecie z tego, zapomnijcie o tym, bo tu się pokazuje duża radość, zadowolenie, ale i spokój ducha, tak bym powiedziała. Dwójeczka na daną chwilę. Czekajcie, czekajcie, bo ja tak, aha, bo ja odwrotnie przełożyłam, dobra, na daną chwilę. Dwójko, obserwuj. Dwójeczka obserwuje. Tutaj dużo dwójek. To tutaj chodzi o jakieś, słuchajcie, amory, podglądania, szperania, przyglądania się tak naprawdę, ale chodzi też o zdrówko. Tu są osoby depresyjne, tu są osoby chore, tak? Chore tutaj są osoby z tak jakby z chorobami neurologicznymi, osoby, które mają choroby z oczu, choroby oczu, ale jest dużo depresyjności. Powiem tak, karty aż krzyczą, dwójeczko, przeżongluj to, prze, tak jakby o sto osiemdziesiąt stopni zmienię swoje postrzeganie. Zmień swoje postrzeganie, bo tak jakby nie chcesz dostrzec wyjścia z sytuacji, tak? Wyjścia z sytuacji, a masz tak jakby, że z tych energii masz tam świat, czyli to wszystko jest tak jakby tutaj, to wszystko jest w głowie, to wszystko jest w twojej energetyce, tak jakbyś była totalnie zaburzona, ale ja bym powiedziała, że nie patrz, odpłyniesz, czy odpłyniesz od tego, zaraz zobaczymy. Tak, pokonasz ósemkę mieczy, przetniesz. Myślę, że przetniesz jakąś relację, myślę, że coś sobie i komuś udowodnisz, jak najbardziej tak. Myślę, że postawisz na mądrość życiową. Czy będzie to spełnienie tego marzenia? Troszeczkę jest takiej iluzoryczności w tym, czyli tak jakby na zewnątrz jesteś zamknięta, dusisz w sobie pewne rzeczy, pewne emocje, pewne zdarzenia. Widzisz więcej, bo jesteś w księżycu, czyli widzisz więcej, dwójeczko, niż widzisz więcej niż mówisz, tak? Czyli tak jakby osoby, myślę, że chodzi o osoby, czy o sytuacje, czy o zdarzenia, które mają miejsce, które będą miały miejsce, które miały miejsce, tak? To tak jakby Wiesz, że było inaczej, tak? Ty to czujesz, że było inaczej i myślę, że masz rację, że tak, że było inaczej. Natomiast przeżongluj to wszystko, nie ukrywaj, nie chowaj tego w sobie, bo to jest tak jakby odpłynięcie. Przeżonglujesz, pokażesz, uśmiechniesz się, chociaż serducho będzie krwawiło, ty się uśmiechniesz, nie rób takich rzeczy. Właśnie przebij tą bańkę, tak? Utnij to, po prostu utnij. Czy pożegnaj, trudno, jak to się mówi. Nigdy nie jesteśmy na coś przygotowani, tak? Czy chodzi o znajomość, czy chodzi o przyjaźń, nie wiem, moi drodzy. Postawcie na swoją mądrość życiową, pobądźcie troszeczkę w kontemplacji, w takiej samotności, a wasze marzenia się spełnią, bo tu jest rydwan, zebranie swoich energii, zebranie przeciwności w sobie, tak? Czyli tak jakby macie złego wilka i dobrego wilka i zebranie tych wilków razem, że one, one, one kroczą razem, tak? Bo mimo, że jest to rydwan, jeden koń w tą, drugi w tą, to on i tak idzie do przodu, czyli tak naprawdę myślę, że wiele rzeczy przewartościowujecie w, w swoim życiu. Jest to ciężki proces, bo u was jest to ciężki proces, ale jak już zamkniecie, to pokazuje mi się, że zakończycie to na dobre. I tutaj tylko jest taka, jest taka bolączka w tym, że może być tak, że tak jakby próbujecie dla kogoś coś zrobić na zasadzie podłożenia się pod dane sytuacje, tak? Nie róbcie tego, przetnijcie to, przetnijcie to, bardziej będziecie szanowani, jak właśnie przetniecie i pokażecie siebie, czyli prawdziwych siebie, niż to, że ułożycie się i dalej będziecie osobami nieszczęśliwymi, a szanse macie przeolbrzymie, bo to jest tak jakby ruszycie z kopyta z życiem, tak? Pójdziecie do przodu, ale z jakąś energią, kochani, z jaką energią? Z energią rydwanu. W rydwanie jest miłość, w rydwanie jest małżeństwo, w rydwanie jest działanie, tak jest, naprawdę jest siła, no niesamowita siła, tak łączenie przeciwieństw, czyli tak jakby zebranie się w sobie, koniec depresyjności, jednocześnie ruszenie z buta do przodu. Przepiękną kartą się, słuchajcie, kończy, podróżami przede wszystkim też jednocześnie, tak? Także tak to widzę drugie dwójeczki. Bezczasowo dla trójki, tak? Czyli na daną chwilę. Wiadomości o miłości, niekoniecznie dobre, a w szczególności z trygonu wodnego, to jest jakieś zubożenie. Trójeczka najbardziej się pyta albo o zdrówko, bo tutaj jest emocjonalne takie zubożenie, albo jest ktoś z przeszłości, ktoś, kto nie daje trójeczce spokoju, tak? Bo to jest miłość, wiadomości, czekam aż na to, ja się zubożyłem, zubożyłam, przez to ja jestem no nieszczęśliwy, totalnie nieszczęśliwa, ale chcę wam powiedzieć, że odkryje się tajemnica, odkryje się tajemnica i od was będzie zależało, moi drodzy, jak się potoczy dalej ta sytuacja i jak ta wróżba bezczasowa, tak jak ta wiadomość bezczasowa, jak ona uderzy. Od was, kochani, zależy, dlatego że jesteście w, w energiach złych, ale pokazuje mi się, że coś przychodzi tak pięknego, że zbieracie to tak jakby znajdujecie swoje własne uniwersum, odkrywacie się, zbieracie swoje pierwiastki, bardzo ładnie zbieracie Bo tu jest, nie wiem, czy chodzi o pracę, pokazuje mi się dużo kielichów, więc prawdopodobnie chodzi o emocje, prawdopodobnie chodzi o miłość. Natomiast chcę powiedzieć, że może być też tak, że zbieracie, czekacie na telefon z przeszłości, na wiadomość z przeszłości, ale to jest wymiana wiadomości, wymiana niekorzystna dla was, tak? Bo tu się pokazuje niekorzystna dla was lub od was, bo to też tak może być, ale później jest piękne, jest troszeczkę tęsknoty, ale później zebranie swoich pierwiastków, uniwersum, tak? Czyli odkrycie tajemnicy i mamy słoneczko i później macie już tą dziesiątkę kielichów. Nie wiem, czy chodzi o pracę, czy chodzi o związki, czy chodzi o przyjaźń. Tutaj Państwo sobie, tutaj Państwo pod siebie to podłóżcie. Nie sądzę, żeby chodziło o zdrówko, bo jeżeli miałoby chodzić o zdrowie, to idziecie się leczyć, tak? Czyli idziecie się leczyć, jeżeli, bo jest ta piątka tutaj kielichów, czyli boicie się, czegoś się boicie, że coś straciłyście bez, straciliście bezpowrotnie. Nie. Tutaj jest to tak jakby, to jest tylko ta piątka denarów, czyli taka energetyka zubożała, tak? Ale mamy takie czasy, czasy, które tak jakby um, wszystko dookoła powoduje to, że powoduje to, że mamy coraz gorsze samopoczucie. Nasza energetyka jest tak jakby zachwiana, jesteśmy karmieni dziwnymi rzeczami, więc nie dawajcie, nie poddawajcie się temu, jeżeli chodzi o zdrówko, tak? Bo tutaj pokazuje się pełne wyzdrowienie, złapia, złapanie energii i dziesiątka kielichów, czyli dobra radość, czyli tutaj nie ma żadnych zajść i odejść. Pamiętajcie o tym, tutaj choroby są sobie, tutaj takie choroby to są choroby, które ciach i ich po prostu nie ma. Natomiast tutaj energetycznie pokazują mi się najbardziej, kochani, kielichy. A ty nie możesz, tak? Ty byś nie mogła, ty musisz bodaj trochę posiedzieć. Ach, ty żabo, ale ja już skończyłam. To przyszłaś, jak ja skończyłam stawiać? Idź ty, ty, pipocho mała. Słuchajcie, moi drodzy, jest teraz jutro, jest bardzo fajne spotkanie z panem Jackowskim, z takim trio, z panem Szostakiem, z panem, z panem Jackowskim i z panem z Nautiliusa. Zapomniałam, jak się nazywa. Miałam jechać, ale mam pękniętą szybę. Jeszcze mi się skończył przegląd i nie mogę pojechać. No nie ruszę, nie ruszę niestety. Już opłaciłam, już tutaj opłaciłam, ale powiem tak, warto, słuchajcie, jeżeli ktoś ma wolne, jeżeli to są, nie są to małe pieniążki, ale powiem tak, warto pojechać, bo takie trio, nie wiem, czy zdarzy się jeszcze kiedykolwiek, a warto posłuchać, bo to bardzo mądrzy ludzie. Myślę, że będzie wiele tematów, wiele, wiele fajnych tematów będzie poruszane. I powiem tak, no ja, nikt mi nie kazał reklamować tutaj panów, natomiast ponieważ ja uważam, że bardzo fajne spotkanie, po to się zapisałam, tylko jak to się mówi, siła wyższa zadziałała, że nie, ale ja Państwa serdecznie polecam, o tak bym powiedziała, polecam Państwu bardzo serdecznie wyjazd, uczestnictwo w takich warsztatach. Pozdrawiam, buziaczki, hej pa. <coughs> Ojej. Pipocha, odejdź. Przepraszam cię, kocie, przepraszam cię.